Radio Kaszëbë.
Wejherowo sto dwa i sześć F M. Słuchaj nas również online na radio kaszebe kropka p l.
Radio Kaszëbë.
Dziś w Dzień Dobry Kaszuby Arkadiusz Kraszkiewicz, zastępca prezydenta do spraw społecznych i ekonomicznych Wejherowa, który opowie nam o nadchodzących obchodach Dnia Jakuba w Wejherowie. To wyjątkowe święto, które w tym roku obchodzi trzysta osiemdziesiąte pierwsze urodziny miasta. Zapowiada się niezwykle interesująco i będzie dużo atrakcji. Arkadiusz Kraszkiewicz, zastępca prezydenta do spraw społecznych ekonomicznych Wejherowa. Dzień dobry.
Witam serdecznie Państwa, witam Panią.
Dzień dobry, panie prezydencie. Dzisiaj takich dziwnych i nietypowych świąt. O tym też ze słuchaczami rozmawialiśmy na początku naszego programu. Dzień ślimaka.
Dzień ślimaka dzisiaj?
Aha, z takich nietypowych, nie? Ślimak. Taki, no, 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 tym, tym domkiem sobie chodzi.
No tak, tak, tak.
Pan wolno robi, wolno ro, pracuje, wolno czy szybko? Jak to? No.
No niestety nie, nie, nie wolno, szybko.
To dobrze!
To dobrze, czyli nie jak ślimak, czyli nie jak ślimak.
To dobrze! Nie jak ślimak, no. Z czym się kojarzy ślimak?
No z taką właśnie powolnością, nie? Kojarzy mi się ślimak.
Mhm, mhm.
Też, też Francja, tak, tak.
Francja też? Francja, Francja.
Jadłem ślimaki, więc <laughs> jadłem.
No właśnie chciałem zapytać, no. I jak wrażenia?
Takie nie, nie nadzwyczajne, ale też nie negatywne, o tak.
A mi się ślimak kojarzy z pierogami. Ślimak, ślimak, pokaż rogi.
No pierogi, tak, tak, dobre!
<laughs> Pokaż rogi.
Na pierogi, tak, dokładnie.
Na pierogi, dokładnie.
Dobrze, teraz troszkę poważniej, możemy?
Oczywiście.
Jakie są najważniejsze atrakcje tegorocznego Dnia Jakuba w Wejherowie?
Ja chciałbym podkreślić, że jesteśmy wyjątkowym miastem, bo myślę, że niewiele miast, nie tylko w Polsce, ale na świecie zna dokładne, dokładną datę swoich urodzin. A my to wiemy, bo Jakub Wejher dwudziestego ósmego maja tysiąc sześćset czterdziestego trzeciego roku wydał dekret o budowie osady Wejherowska Wola. I to był początek naszego miasta. I co roku w okolicach dwudziestego ósmego maja, tego dnia, kiedy właśnie wydał ten dekret, obchodzimy Dzień Jakuba, czyli dzień wspomnienia te, tych urodzin założenia miasta i, i jutro, czyli dwudziestego piątego maja, te urodziny będziemy obchodzili na rynku w Wejherowie, ale rozpoczynamy je już dzisiaj. Rozpoczynamy je już dzisiaj dlatego, bo mamy w Wejherowie szkołę już ponadpodstawową, tak zwaną samochodówkę, która nosi imię założyciela naszego miasta, Jakuba Wejhera, i dzisiaj o godzinie trzynastej rozpocznie się przepiękna parada. Właśnie od szkoły na plac Jakuba Wejhera, pod pomnik Jakuba Wejhera. Kreatywność młodych ludzi nie zna granic. W związku z tym różnego rodzaju pojazdy, które biorą w tym udział, młodzi ludzie poprzebierani, także Jakub Wejher zazwyczaj uczestniczy w tej paradzie. To wyjątkowe wydarzenie, barwne, na które chciałbym wszystkich dzisiaj zaprosić.
Gdzie ten korowód ulicami Wejherowa będzie przychodził?
Od szkoły, od samochodówki, czyli od ulicy Inwalidów, główną ulicą miasta, ulicą Sobieskiego, wchodzącą w deptak i na plac Jakuba Wejhera.
Jakie znaczenie ma, panie prezydencie, ta parada, już tradycyjna, nazwijmy to, Młodzieżowego Powiatowego, Powiatowego Zespołu Szkół numer cztery dla mieszkańców Wejherowa, no i dla was, samorządowców?
Dla mnie to jest takie szczególne oddanie hołdu założycielowi w tym wyjątkowym dniu, wspominając właśnie założenie naszego miasta, ale także pokazanie tego, że Młodzi ludzie, ci, którzy chodzą do, do szkół średnich, bo zawsze jest ich więcej, nie tylko samochodówka, pamiętają o tym święcie i są związani z naszym miastem.
A czy mógłby pan opowiedzieć troszkę więcej o nagrodach prezydenta miasta, o tym, kto w tym roku zostanie uhonorowany?
Już jutro o osiemnastej czterdzieści na rynku odegraniem hejnału miasta Wejherowa rozpoczną się właśnie uroczystości związane z Dniem Jakuba i pierwszym z tych elementów jest właśnie prze-, przyznanie nagród prezydenta osobom szczególnie zaangażowanym w życie miasta. Patrząc na, na poprzedni okres, rok, który oceniamy, te nagrody są zawsze szczególne. Szczególne osoby, które w różnych dziedzinach są nagradzane, w sporcie, w kulturze, w różnej działalności, także tej charytatywnej na terenie miasta Wejherowa. Co roku inne osoby, w związku z tym ja nie zdradzę, kto otrzyma te nagrody, bo nie wolno mi tego robić, ale spora liczba osób w tym roku, takich bardzo aktywnych, którzy są sercem związani z miastem, zaangażowani w życie miasta, ale także odnoszą sukcesy, bo to, to, to także pan prezydent docenia.
Wiem, ale nie powiem.
<laughs> Wiem, ale nie powiem.
Zanim przejdziemy do tej muzycznej części obchodów, ja bym chciał zapytać, panie prezydencie, jak, jak ważne dla, dla społeczeństwa Wejherowa podtrzymanie tradycji i organizowanie takich wydarzeń i jak Dzień Jakuba jest ważne?
To, to wyjątkowe święto. My jesteśmy, mówiłem o tej historii, ale to także, co jest bardzo ważne dla Wejherowa, Jakub Wejher ze swoją rodziną, ale także inni właściciele miasta Wejherowa spoczywają w Wejherowie. W związku z tym jest blisko tak naprawdę. Na rynku pomnik Jakuba Wejhera to takie święto miasta. Uznajemy ten dzień za święto miasta, które zawsze gromadzi dużą liczbę, liczbę mieszkańców, ale także gości, których chciałbym zaprosić, korzystając z wizyty w państwa studiu.
Mieszkańcy Wejherowa są dumni, że mieszkają w tak no, no, historycznym mieście trzysta osiemdziesiąt jeden lat.
Ja powiem w swoim imieniu, że ja na pewno jestem dumny z tego, że mieszkam w takim mieście. Myślę, że patrząc na, kiedy rozmawiam z mieszkańcami, to są dumni, bo tą historię czuć w Wejherowie. Czuć te kościoły dwa, które Jakub Wejher, ślubując, kiedy został przygnieciony pod Smoleńskiem, ślubował Bogu, że wybuduje dwa kościoły. Wybudował nie tylko te dwa kościoły, bo stwierdził, że wbudowanie dwóch kościołów w polu nie ma sensu, więc wybudował osadę. Te dwa kościoły do dzisiaj istnieją i Kościół Trójcy Przenajświętszej <clears throat> w tym roku, dziewiątego czerwca, będzie obchodził trzysta siedemdziesiąt pięć lat ustanowienia parafii w Wejherowie Trójcy Przenajświętszej. W związku z tym to wszystko związane jest, jest z historią. W tym roku kończymy obchody trzysta osiemdziesiątej rocznicy zało- założenia miasta, czyli tych urodzin miasta, i wchodzimy w trzysta osiemdziesiątą, trzysta osiemdziesiątą pierwszą urodzinę.
Sporo atrakcji przygotowaliście dla mieszkańców, a główną atrakcją muzyczną tegorocznych obchodów jest...
Powiem tak. Są dwie główne atrakcje tegorocznych obchodów Święta Miasta, bo w mojej...
O tej pierwszej powiedzmy.
A ja myślałam, że będzie wiem, ale nie powiem.
Ja powiem, ja, ja powiem, ja powiem, nie, nie, wiem. Pierwsza to Wejherowianka.
Wiem i powiem. Mhm.
Pani Monika Kitel, która brała udział w programie The Voice of Poland. Bardzo uzdolniona osoba, pięknie śpiewająca, która już o godzinie dziewiętnastej trzydzieści wraz z zespołem wystąpi na, na rynku, na scenie. Myślę, że jest osobą znaną w Wejherowie, ale nie tylko w Wejherowie, pięknie śpiewającą, ale także zarażająca swoją pasją młode osoby.
dziewiętnasta trzydzieści kiedy?
dziewiętnasta trzydzieści jutro na rynku, już w ramach obchodów, bo najpierw będą nagrody pana prezydenta, potem występ Moniki Kitel, a po Monice Kitel gwiazda, której nie trzeba przedstawiać, pani Sylwia Grzeszczak.
No nie tylko Sylwia Grzeszczak będzie atrakcją wieczoru. Czy w programie obchodów są również wydarzenia skierowane na przykład do mi- miłośników muzyki klasycznej? Jakie to będą występy, panie prezydencie?
Dzień później, czyli w najbliższą niedzielę o godzinie osiemnastej, właśnie w tym kościele Trójcy Przenajświętszej na rynku odbędzie się koncert muzyki poważnej. Polska Filharmonia Kameralna Sopot, myślę znana nam wszystkim, pod dyrekcją dwóch dyrygentów w tym wypadku, pana profesora Marka Rocławskiego, wejherowianina, prorektora Akademii Muzycznej w Gdańsku, ale także pana Tomasza Chyły, wspólnie z chórem wejherowskim chórem Cantores Wejherovienses, ale także chórem y, żeńskim przy pierwszym liceum ogólnokształcącym w Kościerzynie. Y, Przygotowali specjalny koncert kończący trzysta osiemdziesiąte, trzysta osiemdziesiąte urodziny miasta Wejherowa, ale także podkreślający właśnie trzysta siedemdziesiąte piąte urodziny założenia, tak można powiedzieć, rocznicę założenia parafii Trójcy Przenajświętszej. Koncert wyjątkowy. Wykonywane będą utwory między innymi Wejherowianki, pani Anny Rocławskiej-Musiałczyk, zdol-, bardzo zdolnej, utytułowanej kompozytorki, z której wszyscy jesteśmy dumni. Otrzymała wiktory, wiele nagród, wiele wyróżnień. To wyjątkowy koncert. Zapraszam do kolegiaty, tam naprawdę zmieści się wiele osób, duży kościół, miejsce szczególne, ale także zakończenie tych obchodów bardzo szczególne.
A jakie inne atrakcje oprócz atrakcji muzycznych przygotowaliście dla mieszkańców?
Jutro już od godziny jedenastej Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej Tempora Militum przygotowało taką tak zwaną rekonstrukcję historyczną rzemiosła dawne. Na ulicy Wałowej tam rekonstruują pewien budynek, bardzo ciekawie to wygląda i tam będą prze-, przedstawiali naszym mieszkańcom praktycznie przez cały dzień, bo do godziny dziewiętnastej trzydzieści różnego rodzaju rekonstrukcje historyczne związane z rzemiosłem. Będzie można zobaczyć wiele ciekawych rzeczy, jak kiedyś, w tych czasach Jakuba Wejhera, ale też tych późniejszych, wyglądała nasza rzeczywistość w tamtych czasach.
Mhm. To nie tylko takie historyczne rzeczy, bo też nastąpi otwarcie nowego sezonu w Centrum Integracji Społecznej Wodne Ogrody. Przypominam, to jest miejska inwestycja połączone wraz z możliwością wydania karty mieszkańca. Ona się przyjęła, ta karta mieszkańca, panie prezydencie?
Da. Przyjęła się, uważam, że przyjęła się bardzo. Mamy dzisiaj ponad sześćdziesięciu partnerów tej karty mieszkańca, a Otwarcie w ubiegłym roku Wodnych Ogrodów sprawiło, bo na Wodnych Ogrodach zniżka, która jest na kartę mieszkańca, wynosi pięćdziesiąt procent. Więc pięćdziesiąt procent taniej, można powiedzieć. Bilety wstępu kosztują mieszkańców miasta Wejherowa, kiedy, którzy posiadają tą kartę. I dwudziestego dziewiątego maja, czyli już w najbliższą środę, y, otwarcie Wodnych Ogrodów. Y, I w, w tym dniu, dwudziestego dziewiątego maja, ale także trzydziestego pierwszego maja, y, na Wodnych Ogrodach stanie tak zwany, powiedzmy, punkt, mobilny punkt Wejherowskiej Karty Mieszkańca i tą kartę będzie można tam także założyć. Aby ją założyć, wystarczy składać pita z adresem wejherowskim. Nie trzeba być zameldowanym w Wejherowie, ale P I T z adresem wejherowskim i to jest ta główna podstawa. Ja chciałbym także zachęcić tych wszystkich, którzy tą kartę posiadają, aby sprawdzili, czy jest aktualna. Bo trzeba ją aktualizować. Co roku, tak naprawdę dla większości mieszkańców jest aktualizacja co roku, dołączając właśnie ten dokument P I T-u potwierdzający tylko pierwszą stronę. Nie interesują nas czy kogokolwiek dochody, natomiast ta pierwsza strona, gdzie wskazuje się adres wejherowski, czyli na terenie miasta Wejherowa, że ktoś, że ktoś zamieszkuje. A Wodne Ogrody, no to myślę, że to wielka atrakcja, nowa atrakcja, ale także nawiązująca do historii miasta, bo powstała w miejscu, w którym Teodor Bolduan w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku otworzył basen rozmiarów olimpijskich przed samym wybuchem woj-, drugiej wojny światowej. Ja w tym basenie się jeszcze kąpałem pod koniec lat osiemdziesiątych. Potem niestety sanepid go zamknął, zamienił się, zamieniło się to wszystko w ruinę, a powstały Wodne Ogrody. W ubiegłym roku nastąpiło ich otwarcie z inicjatywy pana prezydenta. Piękny kompleks, podgrzewana woda, baseny zewnętrzne, czyli nie, nie kryte, zjeżdżalnie, jacuzzi, yy, różnego rodzaju masaże wodne, pa-, pra-, park taki wodny, plac zabaw dla dzieci, w związku z tym mnóstwo atrakcji, a w tym roku dołożyliśmy jeszcze jedną, sauna, duża sauna, z której będzie można korzystać.
Czyli jak najbardziej zapraszamy na otwarcie.
Zapraszamy od dwudziestego dziewiątego maja, zapraszamy do końca września, więc myślę, że to miejsce, tak jak w ubiegłym roku, y, od jedenastego sierpnia do końca września tętniło życiem, to także w tym roku będzie tętniło życiem i przyciągało mieszkańców, ale także wszystkich tych, którzy będą przebywali na Pomorzu. Wszystkich serdecznie zapraszam.
A mieszkańców, tych, którzy, którzy jeszcze nie mają karty mieszkańca, a chcieliby wyrobić, to proszę bardzo, jak najbardziej, tak jak pan prezydent wspomniał, yy, pierwsza strona rozliczenia P I T u i jak najbardziej karta mieszkańca może być wasza.
Oczywiście, zachęcam.
A czy ta karta mieszkańca się przyjęła? Mieszkańcy chętnie wyrabiają?
Tak, chętnie wyrabiają kartę mieszkańca, tych kart już jest bardzo dużo. Ona umożliwia nam, szczególnie nawet dzieciom, komunikacja miejska dla do piętnastego roku życia, oprócz wakacji letnich jest na terenie miasta Wejherowa darmowa dla mieszkańców naszego miasta i dzieci posiadające taką kartę, kiedy mają tą mobilną aplikację w telefonie, nawet nie muszą mieć przy sobie legitymacji do kontroli autobusowej. W tej, w ramach tej aplikacji można dokonywać wielu dodatk- ma do, wiele dodatkowych funkcji. Na kartę mieszkańca na terenie miasta Wejherowa są zniżki w wielu miejscach, jeżeli chodzi o różnych przedsiębiorców w różnych dziedzinach, ale także Filharmonii Kaszubskiej. Bilety są tańsze na kartę mieszkańca. Na kartę mieszkańca można kupić miesięczny abonament na parkingi miejskie, te płatne.
Miesięczne kosztuje normalnie na terenie miasta osiemdziesiąt złotych, na kartę mieszkańca czterdzieści złotych, więc myślę, że w Wejherowie nam zależy tylko na tym, aby była rotacja na miejscach parkingowych, nikt na tym nie zarabia. I ta karta naprawdę daje dzisiaj wiele możliwości. Zachęcam do tego, aby ją posiadać dla tych wszystkich, którzy jeszcze jej nie posiadają.
Szkoda, że w Gdyni takich cen nie ma, panie prezydencie. Wywołał pan do tablicy Filharmonię Kaszubską. Ja bym chciał jeszcze dodać, dwudziestego siódmego maja, w poniedziałek właśnie o godzinie osiemnastej odbędzie się też, też spektakl charytatywny Intryga Doskonała w reżyserii Eweliny Magdziarczyk-Plebanek, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Wejherowie. Czy pan Arkadiusz Kraszkiewicz też tam, że tak powiem, na tej scenie? W tym roku?
Tym razem nie, bo miałem propozycję niestety ze względu na to, że jako ten ślimak, nie jestem ślimakiem, ale nie dałem rady, żeby dotrzeć do Miejskiej Biblioteki na próby, więc nie wystąpię, ale mam bilety, zakupiłem bilety po to, aby obejrzeć wiele osób, które znamy z życia i publicznego, i kulturalnego miasta Wejherowa, które na tej scenie wystąpią. Pani dyrektor biblioteki, reżyser, znakomity. W ostatniej sztuce miałem okazję wystąpić, to były Smerfy. Tym razem będę siedział wśród publiczności, z największą przyjemnością obejrzę ten spektakl, tych, dokładnie tak jak, tak jak mówiliście, w poniedziałek o godzinie osiemnastej Filharmonia Kaszubska. Wspieramy hospicjum domowe pod wezwaniem świętego Judy Tadeusza w Wejherowie, tak jak co roku. Szczytny cel, jakże potrzebny dla wszystkich tych, którzy są w trudnej sytuacji życiowej.
Ja tylko wspomnę, że pani Ewelina Magdziarczyk-Plebanek opowiadała na naszej antenie o tym spektaklu. Można jeszcze tej rozmowy posłuchać na radio kaszebe kropka p l. A ja chciałam zapytać o tego Smerfa. W roli jakiego Smerfa pan wystąpił?
No wypadła mi rola papy Smerfa. <laughs> W związku z tym jako jedyny miałem czerwoną czapeczkę.
No dobrze, smerfy smerfami, to wszystko jak najbardziej w, już od dzisiaj, jeżeli chodzi o trzysta osiemdziesiąte pierwsze urodziny, świętowanie Wejherowa, o czym przemawiał i zapraszał do państwa Papa Smerf.
Papa Smerf, <laughs> czyli Arkadiusz Kraszkiewicz, zastępca prezydenta do spraw społecznych i ekonomicznych Wejherowa. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam na ten weekend do Wejherowa.